Jebiemy, jebiemy.
Ej.
Spierdalamy. Cwele nigdy nie dogonią nas.
Eee! Chłopaki, asteroida do nas leci!
O ja pierdolę.
Kurwa.
Ktoś jest tutaj trzeźwy?
Nikt.
No nikt, dlatego walniemy.
E, e, łódź się pali, łódź się topi, łódź się topi. Chłopie, my pijani jesteśmy, a łódź się topi.
A.
Nie, weźcie.
Dobra, chodźcie, to sprzedajemy. Tylko trochę chujowo zaparkowałem.
No dobra, ale się, łódź się nam topi, nie rozumiecie tego?
Tak?
A już po łodzi, po łodzi, po łodzi.
No.
Pierdolę wam zaraz. Kurwa, ten żyga na... No, się pierdolną zaraz.
No płaczkę trzeba wynieść. A ładno!
Kurwa.
Jeszcze mnie oblał jakimś gównem.
Ja po tym, co mówicie, mogę wywnioskować, co się tam dzieje.
A człowiek, oni mnie oblewają jakimiś żygami.
Chłopie jest. Chłopie, wypiłem.
Kurwa, to trzeba oblać wszystko.
Chłopie, wypiłem dwa piwa i chłopie już nie, już żygam cały czas. Gdzie on jest?
A few moments later.
Chłopie, ale, ale buja.
Gdzie my w ogóle płyniemy?
Gdzie my w ogóle? No, no, przestań.
A to już ominęliśmy, już ominęliśmy.
No faktycznie.
Nie, tu jest. Jest.
Abordaż!
Ten co już chla.
O.
Eee, chłopie, nie żygaj na mnie. Ty, dawać tu z lewej, dawać. Eee, no i już nic nie widzę. O kurde, N W mieliśmy, a ja na N płynę.
No, Maciek, twoje żygi złapałem do wiadra.
<laughs>
Ja pierdolę.
Dole.
No nie, no i mi na łeb jeszcze rzucił jakieś gówno.
O ja pierdolę.
O kurwa.
O ja pierdolę.
Ty, a co, co to leciało?
Kurwa, asteroida.
Ja se pójdę spać, ja mam wywalone.
Ej, statek nam tonie, kurwa.
Pały ciągle gonią nas, bo ja
To wszystko się pali.
Cwele wiara.
Lecą jeszcze.
Spierdalamy. Cwele nigdy nie dogonią nas.
Dobra, muszę sobie dżownicę zjeść. Idę do wody, będę patrzył na kotwicy.
Ja też, ja spierdalam z tej łodzi.
Kurwa, się gubię. Co się dzieje?
O kurwa! Podpaliłem się!
Piorun się pierdolnął. Ty, przed nami wyspa, kurwa mać. No jak nam...
O kurwa, się wpierdolimy! Na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, kurwa, na prawo!
Ej, kurwa!
Welcome to my mind. We are my.
Ty, bo ja pływać nie umiem. Kurwa, pływałem pięć lat i pływać nie potrafię.
O chuj, ja chciałem z tobą płynąć. Kurwa, wyspa!
No, najprawdopodobniej się na nią wpierdolimy, jak nie zaciągniesz kotwicy.
Wygra ten, kto nie i...
Ty, bo ja chorobę morską mam jakąś bez kitu.
Ty masz kurwa downa.
Ej, gdzie jest ta kurwa jebana skrzynia?
Ciepłe!
Co on odpierdala tam?
Weź sobie czaszkę sprzedaj.
A Krystian, Krystian, <laughs> oj macie! Chłop obrzygał cały statek.
Będziemy mieli na wódkę.
Kurwa, obrzygał mnie skurwysyn, nic nie widzę.
Staniesz w miejscu?
Zostaw to kurwa kotwicę.
O bo...
I chuj, za, do dołu.
Ej, no co wy odpierdala to?
No bo on zaciąga, a ja podciągam.
<laughs> Kurwa, człowiek.
I on zaciąga, a ja obciągam.
<laughs> Co? No kurwa, zostawili mnie.
Wow.
Nienawidzę was.
Jaki? Dobra, lecimy.
Dobra, ja zaraz na twoich oczach robaka se wpierdolę i cię obrzygam.
I się pożyga.
O, czekaj, bo mi miota.
Kurwa, jak oni tam pływają.
Dobra, gdzie płyniemy, kapralu?
Lewo, lewo, lewo.
Kurwa.
Kurwa.
Dobra, idę wpierdalać robaki, chuj wam w dupę.
Ja sobie chociaż ugotuj.
Aj.
Znaczy usmaż.
Maciek, Maciek, chodź.
Ja nie będę smażył robaków, człowieku. Czemu to kurwa nie żyga?
Żygu.
Ty, ale zieloną gębę masz. Zielony ryj masz.
<laughs> Dobrze, że nie żółty. O! O!
Ej, nie, nie chlapaj.
Ja nasiamy ładne łydki, a ja kocham twoje cycki.
<laughs> Kurwa!
Dalej! Dalej!
A mam jeszcze... A to dopiero początek.
Było blisko.
Zobacz, jaki dobry jestem chłopiem. Dobra, idź na dół, chłopie. A, no, po nas jest.
No, morskich opowieść. Daj mi, daj mi to koło.
Idź na dół. O kurde, ty, dostałem bombę. Ty, topimy się tam mocno, czy nie?
Bardzo mocno.
<laughs> Wy tam basen macie. Dobra, lecę, lecę.
Utopimy się. Utopimy się.
Już, już biorę wiadro. O kurde! Ty! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Aha, już koniec. Nie, dobra.
Nie, jeszcze nie. Uratowałem. Proszę.
Załatałeś? Załatałeś?
Eee, co tu się dzieje z łodzią?
Załatałem, załatałem. O nie, kolejna dziura.
To chodź szybko. Chodź szybko, trzeba kotwicę.
Co się dzieje?
Szybko kotwica, no.
Obraca, to statek się topi.
Dawaj.
Kurwa, nasz statek wygląda jak jedna wielka dziura przypierdolona, kurwa, plasterkiem.
E, jak to puścić? Bo to się pali.
Kurwa.
O Boże, co tu się odwala? To ta muzyka, chłopie.
Kurwa, ujebała mnie jakaś pierdolona pantera.
Halo?
Halo?
<laughs> Jebo i... Halo? Kurwa, ruchy! Piotrek!
A?
<laughs> Czemu nie płyniemy?
Nie wiem właśnie.
Maciek! <laughs> O Boże.
No dawaj.
Co?
<laughs>
Nie ma. Jak poleciał? Czego?
No, powinno zaliczyć. Co?
Ła, po, pomóż mi.
Tam.
No szkieletem jest.
Eee! Ratuj ta.
<laughs> Zabiłem go!
No, ale na prawo bardziej spróbuj na nich wjechać.
Na prawo?
Odbijają na nas.
Albo na lewo też może być.
Żeby...
Na lewo, tak,
No ja
Oni już na nas odbijają.
tak, dobrze, dobrze, dobrze.
na lewo, bo są na prawej są skały.
Na wprost, na wprost, na wprost po prostu płyń.
Dobrze, dobrze, dobrze. Trafi.
Dostali ode mnie. Dostali.
Dobrze, dostali.
Dostali ode mnie.
Płynę, płynę.
Na lewo popłyń. Nie
Kurwa.
O kurde.
mogę jeszcze.
Dzieło...
Uciekać?
Dziury, dziury, dziury. Nie, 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 nie. Dziury trzeba łatać. Oni nas będą taranować chyba.
Tak, tak. A ja będę skręcał cały czas w lewo.
Dawać, walimy.
Walimy w nich, kurwa, chłopak. Dobra, wybuchową dostali.
Lecimy w siebie, wlecimy w siebie zaraz.
Dawaj tą z kotwicą. Co zaciągaj kotwicę, dawaj.
Ła. Pomóż, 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 pomóż.
Idealną pozycję.
Na lewo, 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 na lewo.
Już, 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 już idę.
Mocno, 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 mocno.
Walę, o kurde.
Kula jadą.
Nie wlecimy, nie wlecimy. Nie wlecimy, spokojnie. Weź, wal, wal, wal. Wal, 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 wal. W lewo, w lewo idę, weź kotwicy z prawej, z prawej.
Dobra, jestem u nich, jestem u nich.
Ten skoczył. Znaczy wal tymi.
Walić, bo ja muszę łatać, bo inaczej zatopimy się.
Ej, kapitana im walą.
A...
Umrę. Umrę.
Walę jedno.
No.
Kotwicę im zaciągnę. Nie mogę, nie mogę.
Zaciągaj, zaciągaj. Kurde. Topią mocno, mocno się topi.
Nie wiem, kurwa, umarłem właśnie.
Dobra, nie, ska nie skaczemy tam, nie? Na razie.
Ej, to chyba nasz koniec, kurwa.
Dobra, koniec, koniec. <laughs> Mayday.
To nie koniec. To nie koniec. To nie koniec.
To jeszcze nie koniec.
Wypro...
Pomóżcie mi, no ty, po tu jest kurwa. Nie w to grać, nie w to grać.
Panuje życie do strzela.
Na kampią, kurwy jebane. O kurwa.
Co?
Woda się czerwona robi.
Dziury, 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 łataj, łataj, łataj.
Kurwa deski! Kurwa, coraz więcej dziur, kurwa mać.
Ale czemu już tak szybko przed końcem mapy?
Ło, co się stało? Ło. Ło, jak mnie wypierdoliło.
No i umarłem. Chuj z tą grą.
Ja ciebie.
Głupia naprawdę jest. Głupia ta gra.